Zatrudniliśmy robota na etat i dzisiaj go już wystartujemy na okres próbny, także zobaczymy, jak on sobie poradzi tutaj w tych warunkach. Partnerem kanału jest CLEANMARKET, dystrybutor chemii i maszyn sprzątających. Puściliśmy sobie tutaj naszego pracownika, jest na okresie próbnym, tak jak widzicie. Robocik, słuchajcie, został on najpierw zmapowany, musieliśmy sobie tutaj go zmapować, czyli objechać teren, którym on łapie. Maszyna jest potężna, waży około siedemset kilo, sto czterdzieści litrów wody ma czystej i brudnej, więc sporo. Dobra, i teraz słuchajcie, to jest maszyna myjąca. Ona się zachowuje w taki sam sposób jak normalna maszyna, czyli ona ma pady, tutaj tą gumę do zbierania, wszystko jest jakby tutaj um, takie same. O co chodzi? Tutaj dla klienta chcemy znaleźć rozwiązanie e, utrzymania porządków właśnie w tym magazynie. Jednym z tych rozwiązań, które właśnie testujemy, jest ten robot. Zobaczymy, jak on się będzie zachowywał, jaką on zrobi też jakość sobie tutaj e, tego mycia, bo jestem bardzo ciekawy. Te osiemdziesiąt kilogramów docisku to jest e, spory docisk, więc zobaczymy. E, Może jeszcze wam powiem taką ciekawostką, tutaj ma taką, taki przyrząd, który, o, zobaczcie, on mu się zatrzyma, e, za blisko podszedłem i on złapał blokadę, o. On po prostu się w ten sposób zachowuje. On ma sto metrów, skanuje sobie laserem jakby okolice, dwadzieścia stopni w górę skanuje i pięćdziesiąt pięć w dół, czyli jakby ma cało, całą tą trasę pod, pod kontrolą. Tak widzieliście, przed chwilą podeszliśmy i on się zatrzymał. No i on teraz za chwilę będzie sobie zawracał. Jedyny, jedyną rzecz, jaka jest bardzo istotna, on teraz informuje, że wyjeżdża. On teraz informował, że sobie wyjeżdżał, tak jak widzieliście, dawał sygnały, bo on, to są maszyny przystosowane na magazyny. Tu, gdzie jeżdżą wózki, on musi informować, że on wyjeżdża, tak jak normalnie wózek wyjeżdża, tak samo to robi ona, ta maszyna. Także to jest też takie, no, kwestia bezpieczeństwa, bardzo ważna. Z tego co wiem, te maszyny obsługują bardzo duże powierzchnie. Na przykład jest tutaj niedaleko magazyn dystrybucyjny bardzo duży. I wyobraźcie sobie, że on, te roboty obsługują dziewięćdziesiąt osiem tysięcy metrów kwadratowych powierzchnię. Mamy tutaj jakieś dziewięć metrów, dziewięć tysięcy metrów kwadratowych e, powierzchnię. Słuchajcie, on to umyje w sześć godzin. Czyli teraz reasumując, Jakby patrząc tutaj na kwestię pracownika i na to, na nasze oszczędności, no to jeżeli sobie to wszystko policzymy, no to on wychodzi na taniej niż pracownik, bo on to zrobi w sześć godzin. I on to może robić codziennie od poniedziałku do niedzieli. Także słuchajcie, no technologia idzie w przód. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem. Widzicie design w ogóle tego, tej maszyny jest też taki bardzo ładny, podoba nam się. E, także no, na razie ma wstępną trasę, którą sobie robi on bez mycia i za chwilę będziemy tutaj wrzucali już, e, e, jakby wrzucali, wlewali wodę i zobaczyli, jak on, jaką jakość ma e, mycia. Dobra, słuchajcie, jak teraz widzicie, puściliśmy już w tryb pracy robota. No i tak mówiłem, on tak naprawdę nic tutaj jakby nowego nie pokazuje, czyli tak klasyczna maszyna. Ona ma tutaj pady, które czyszczą, do zbierania ma listwę, ssawę, tak jak mówiłem, sto czterdzieści litrów wody sobie ma pojemności. <clears throat> Ma osobną tutaj, osobny jakby zbiornik na tą chemię, tak wszystko tak jest w maszynach. I tak widzicie, słuchajcie, no efekt jest świetny. On też ma osiemdziesiąt kilo docisku, więc to mi się też bardzo podoba. To jest bardzo dużo dla maszyny, więc ona też myje super. Jedyna rzecz, jaką <clears throat> na pewno trzeba zrobić, to pozamiatać posadzkę przed podejściem do, do mycia, no ale to jest standard. Myjąc zwykłą maszyną to samo robimy, więc tutaj jakby nic się nie zmienia. To też wiadomo, kwestia tego, żeby nie pozapychać tej maszyny. I tak mówię, szacowany czas pracy tej, jego to jest sześć godzin na umycie te, tej przestrzeni, więc no słuchajcie, nic szybciej mi tutaj nie umyje, ale szacowany czas mycia to jest te sześć godzin, co mnie bardzo e, satysfakcjonuje. Jeszcze tak teraz patrzę sobie, jak on myje. E, no i teraz jakby zastanawiam się nad jedną kwestią, ponieważ e, jakby nasza taka technologia mycia i takie zasady są takie, że jak widzicie ten pasek mokry, no to my najeżdżamy maszyną jakby trochę na pasek, żeby, żeby nachodziło to, żeby było równo umyte i zastanawiam się, jak on po tym przemapowaniu, czy on umyje każdy ten taki jakby pasek po kolei. Także zobaczymy sobie to, bo on jakby idzie mapą. I teraz mogę wam na szybko już powiedzieć, że jedzie na zakładkę, więc jest mega dokładny, robi te same ruchy co my, czyli myje po prostu w ten sposób, że nie zostawia takiego białego paska, bo to czasem nawet, e, czasem nawet nowy pracownik nie umyje tak maszyną jak on, bo e, nie, nie wycyrkluje sobie w ten, w ten pasek jakby e, już umyty, a ten, a on idealnie, zobaczcie, wchodzi sobie na zakładkę, więc jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że klient też będzie zadowolony i, i że wpuścimy nowego zawodnika na, na, nasze, na nasz plac boju. Słuchajcie, jesteśmy już tutaj po testach tego robota. Chciałbym wam powiedzieć tylko, że jesteśmy bardzo zadowoleni i bardzo zainteresowani tym rozwiązaniem. Dlaczego? Ponieważ tak naprawdę, słuchajcie, wyłącza to etat, Ten robot się sam dokuje, sam się gdzieś tam napełnia, sam spuszcza wodę, ładuje się. Tak naprawdę on może sobie robić to na, nawet w niedzielę, załóżmy, i całą niedzielę sobie będzie mył ten magazyn. Także jesteśmy e, raczej na tak. I jeszcze powiem Wam tak, spełnił nasze oczekiwania, jeżeli chodzi też o dokładność mycia. Tak jak Wam właśnie w trakcie filmu mówiłem o tym myciu na zakładkę, on jest bardzo istotne, e, ponieważ e, musi być zachowana ta jakby e, cała płaszczyzna wyczyszczona bardzo dokładnie. Do czego jeszcze zmierzam, to jest to powierzchnia też idealna pod takie rozwiązanie, ponieważ jest to dość duże, duży tutaj obszar do umycia, który absorbuje pracownika, gdzieś tam ten etat jest mniejszy, także jesteśmy bardzo zainteresowani i bardzo nam się podobał, podoba to rozwiązanie. Jest to też taka technologia, która idzie z duchem czasu, także jesteśmy bardzo, bardzo pozytywnie nastawieni do takich rozwiązań. I na koniec jeszcze takie przekaz do Was. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o takich rozwiązaniach, bo jestem ciekawy, co, co właśnie Wy o tym myślicie. Zachęcam do dzwoneczka, do subskrypcji kanału, do oglądania i pozdrawiam serdecznie.